Dobry wieczór Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witajcie, słuchajcie, na Jarku Żylińskim Solo. Wyjątkowo we wtorek, dzisiaj wyjątkowo, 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 dlatego że, no właśnie, zanim powiem dlaczego, bo też chętnie się podzielę o tym, co tam odrobinę w prywacie, to chciałem powiedzieć, że wpadłem na pomysł, co zrobić z tymi 2 minutami mniej więcej, podczas których się zbieramy, podczas którym przybywacie, pojawiacie się, zbieracie, dlatego że wiem, że a to trzeba jeszcze herbaty, a to siku, a to na przykład właśnie dopiero pojawiła się wiadomość, że Żyliński Solo coś tam nadaje i trzeba jakoś mile spędzić te 2 minuty, chociaż być może też wszyscy od początku to zaczynają oglądać, ale w ramach takiego początku będą się pojawiały różne ciekawostki, trochę być może psychologicznych, trochę edukacyjnych, trochę z ciekawych rzeczy, które wpadły mi w ręce i tak dalej. Podzielę się też na początku taką informacją, że słuchajcie, wczoraj nie mogłem przybyć o godzinie 21 i też nie wiedziałem do końca, ile czasu mi to zajmie, ponieważ rejestrowałem się na wyjazd tangowy. Dlatego, że słuchajcie, ogłoszenie jest takie, 8 stycznia będę kończyć 40 lat, to jest 40 lat, minęło, i tak dalej, i tak dalej. Więc musiałem rzeczywiście się rejestrować, walczyć o miejsca i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że mi się uda rzeczywiście spędzić swoje, przed swoimi urodzinami, bo urodziny chcę spędzić w domu. Właśnie mam taki prezent urodzinowy, że tak powiem, wyjazd tangowy. Oprócz tego chciałem wam parę rzeczy opowiedzieć. Tak, wpadła mi w ręce książka, znaczy wpadła w ręce, poprosiłem, to dostałem, że tak powiem, od autorki, coś, co bardzo jestem z tego ciekaw. Szkoły demokratyczne w Polsce. Słuchajcie, ja przez 3 lata pracowałem w Wolnej Szkole Demokratycznej na Ursynowie i generalnie wtedy byłem w tym świecie, obserwowałem, co się dzieje. Znam się w kilku miejscach z ludźmi, którzy robią szkoły demokratyczne. Może nie mogę powiedzieć, że jestem pionierem, że jestem kimś super ważnym w tym świecie, ale po prostu go dotknąłem, byłem w nim troszeczkę. W związku z czym jestem ciekaw, jak to wygląda w momencie, kiedy ktoś weźmie pod lupę to, co się u nas dzieje ze szkołami demokratycznymi. To jest kilka, kilkanaście lat dopiero doświadczeń. Jestem ciekaw, co tutaj się znajdzie. Więc dostałem taką książkę, jak przeczytam, to się podzielę, co słychać. Także taka jeszcze rzecz. Kolejna rzecz ciekawa. Halo Białystok, halo okolice, może halo i Warszawa, bo do Białegostoku się jedzie tylko 2,5 godziny. 2 godziny, co ja mówię, 2 godziny. Warsztaty. Prawdopodobnie jeszcze we wrześniu albo na przełomie września i października warsztaty na żywo. Po raz pierwszy chyba od 1,5 roku warsztaty na żywo, prawdopodobnie o granicach. W tym tygodniu mam nadzieję jeszcze ogłosić co, gdzie i kiedy. Warsztaty na żywo. Nie przez monitor, nie tak tutaj, tylko na żywo. Nie mogę się doczekać.
To tyle takich ogłoszeń i słuchajcie, witajcie serdecznie. Witam całą szóstkę osób, która załapała, że rzeczywiście dzisiaj jest Jarek Żyliński solo i wpadła. Dziękuję Wam za to. Oczywiście witam serdecznie tych, którzy będą mieli ochotę obejrzeć wszystko w innym terminie, kiedy zobaczą. Także witam Was bardzo serdecznie. I dzisiejszy temat. Dzisiejszy temat trochę się wziął z zeszłotygodniowego tematu, ponieważ w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o tym, jak sprawdzać różne rzeczy, jak eksperymentować różne rzeczy i pomyślałem, że takim, zwłaszcza, że dzisiaj jedna mama zapytała mnie o to, jak może odpieluchować dziecko, w jaki sposób to zrobić, bo próbowali wielu rzeczy i to nie działa i pogadaliśmy trochę i pomyślałem sobie, kurczę, to jest dobry temat rzeczywiście, żeby opowiedzieć, jak wprowadzać zmiany u dzieci. Więc taki temat mamy dzisiaj. Witam Was serdecznie. Zapraszam do tego, żeby się dzielić i pytaniami, i komentarzami, i tym, co Wam pomaga w prowadzeniu zmian u dzieci, bo to też jest tak, że moja wiedza to jest jakiś skrawek możliwości, których tutaj jest, więc jeżeli Wy macie jakieś ciekawe sposoby, opowiedzcie mi o tym. Więc tak, natomiast ja bym Wam chciał powiedzieć od początku o tym, jak rzeczywiście wprowadzać zmiany. O co chodzi? Otóż każda zmiana w ogóle w życiu człowieka, to nie chodzi o to, że czy jest to zmiana u dziecka, czy u dorosłego, czy w grupie. Każda zmiana generalnie jest pewną formą kryzysu, tak? Bo człowiek generalnie jest takim dobrze ustawionym systemem. Tak sobie myślę, tak, złapałem gumkę mojej córki, akurat tutaj była, wszędzie są gumki mojej córki. Jest takim dobrze pracującym systemem, który jest w jakiś sposób naciągnięty. Za każdym razem, kiedy ciągnę w którymś miejscu, to ciągnie się cały system. To nie jest tak, że mogę sobie zmienić jedną rzecz i gumka pozostanie bez zmian. Nie, ja czuję na wszystkich palcach, że pociągnąłem gumkę. I generalnie każda zmiana, która zachodzi w naszym życiu, jest pewną taką formą, jest rozstaniem z czymś, jest obawą przed czymś, jest dostosowaniem się do czegoś. Więc każda zmiana jest jakąś formą wyzwania, kryzysu. Nawet ta, która jest oczekiwana i pozytywna, jak nie wiem, kupno nowego samochodu. Mój akurat przekroczył już 200 tysięcy kilometrów przebiegu, więc czuję, że powoli powinienem zacząć myśleć o tym, co będzie dalej. Więc kupno nowego samochodu, chociaż bardzo, bardzo na to czekamy i być może może być lepszy samochód niż poprzedni, mniej się psuć i tak dalej. To jest to jakaś zmiana, do której trzeba się dostosować. No właśnie. I tutaj są dwa poziomy. Pierwszy jest taki, że trzeba rzeczywiście na tą zmianę zrobić miejsce. Czyli rzeczywiście, kiedy mam ten system mocno napięty, to zanim cokolwiek zmienię, muszę spróbować w tym systemie trochę poluzować. Wtedy, kiedy zmienię coś, to ta zmiana nie będzie tak widoczna. O co chodzi? Bardzo proste. Kiedy wysyłasz dziecko do przedszkola akurat i to jest jego zmiana na teraz, to może poczekaj z przeprowadzką. Bardzo często też tak jest, że kiedy Na przykład dziecko czeka na pojawienie się rodzeństwa, to druga zmiana w postaci właśnie pojawienia się przedszkola bywa dużym wyzwaniem. I zdarza się, że rodzice wtedy robią 2, 3, 4 tygodnie pauzy, może nawet miesięcy pauzy, żeby dziecko przeszło jedną zmianę i jak się przystosuje do jednej zmiany, weszło drugą. Na zmiany dobrze jest robić miejsce. Po prostu poluzować. Jeżeli widzicie, że coś będziecie zmieniać w życiu swojego człowieka, małego człowieka, sprawdźcie, czy macie na to przestrzeń. I to jest z dwóch poziomów. Jeden jest taki poziom, nie rób zbyt wielu zmian jednocześnie, to jest pierwszy poziom. Drugi poziom to jest rzeczywiście to, co się dzieje dookoła, niech będzie spokojne. Czyli jeżeli twoje dziecko właśnie zaczyna jakieś duże wyzwanie, to może niekoniecznie to, co się będzie go otaczało dookoła, to będzie wielka impreza, czyli chodzenie po znajomych, późne chodzenie spać. Nawet jeżeli to jest coś atrakcyjnego i ciekawego, to jeżeli robisz dużą zmianę, to poluzuj trochę inne rzeczy. Nie? To jest taka, jedna to jest taką najważniejszą dla mnie rzeczą, przygotować zmianę, przygotować miejsce na tę zmianę, zarówno w ilości dużych zmian, jak i w codzienności. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, to jeżeli zmiana jest duża, zwłaszcza jeżeli jest jakąś formą rozstania, będzie wymagała pewnej żałoby, pożegnania, i to z różnego poziomu. I wbrew pozorom te dwie rzeczy, które rozstrzeliłem w zapowiedzi, czyli pożegnanie z karmieniem piersią na przykład i zmiany komputerowe, to jest, to tutaj akurat bym powiedział, że to jest to samo. Jedno i drugie jest formą żałoby, ponieważ być może jakieś zasady spowodują, że będzie miał dziecko, nie wiem, mniej komputera, mniej czegoś, a z kolei karmienie piersią jest oczywiście pożegnaniem jest niezwykle ważnym etapem w życiu dziecka. Ale każda zmiana, która jest, każda zmiana, która jest rzeczywiście, każda zmiana, która jest pożegnaniem, wymaga żałoby. I teraz żałoba jest bardzo trudna, kiedy jest szokiem. I to jest na przykład ta opowieść właśnie o pieluchowaniu, o której mówiłem. Kiedy mówimy dziecku, hej, to może kończymy z pieluszką. Oczywiście niektóre dzieci powiedzą, okej, i to leci. Albo czasami nawet same wyjdą z inicjatywą tej zmiany, kiedy są na to gotowe. To się czasami zdarza też z karmieniem piersią. Kiedy powiemy dziecku, hej, od dzisiaj nie korzystasz z komputera. Nie? Na przykład, tak? Albo od dzisiaj chcę, żebyś sobie sam robił śniadanie. Ej, jak to? Ale przecież i zawsze i tak dalej. Te wszystkie zmiany, komar mnie dziabnął. Te wszystkie zmiany są wyzwaniem, jeżeli są zderzeniem i są nagłe. I dlatego dziecku jest dużo łatwiej przyjąć zmianę. Dotyczy to także wyzwania. Dużo łatwiej jest przyjąć także każde wyzwanie, ale też zmianę, kiedy jest to zapowiedziane. Czyli w momencie, kiedy faktycznie, i to bardzo mocno dotyczy właśnie karmienia piersią na przykład właśnie, to żeby powiedzieć, hej, Nie teraz, nie dziś, nie jutro, ale za tydzień, 5 dni, w zależności od wieku dziecka i jego perspektywy, będziemy chcieli zrobić taką zmianę. Tak? Ja myślę, że ktoś, kto wymyślił ciążę, nie był głupi, bo to jest na przykład taka opowieść. Zanim się pojawi dziecko, przygotuj się na tę zmianę. To jest super, tak? Ptaki wiją gniazda, tu ssaki robią barłogi, jamy szukają i tak dalej. My, ludzie, szukujemy pokoiki, wijemy gniazdo w tych domach. Mnóstwo rzeczy robimy, czekając na zmianę. I tak samo dziecko, kiedy usłyszy, że będzie coś się zmieniało, może nawet mentalnie uwić sobie na to gniazdo. Może mentalnie się na to przygotować, że teraz będzie czas bez pieluszki, teraz będzie czas bez piersi, teraz będzie zmiana jakichś zasad, teraz będzie zmiana pokoju, teraz będzie przeprowadzka, nowy brat, nowe coś. Nowe przedszkole być może. Oczywiście ważne jest, żeby też wyczuć czas, bo ja tutaj mówię o tym, żeby powiedzieć o czymś wcześniej i się na to przygotować, ale oczywiście, żeby z kolei nie zrobić tak, że coś w tym czasie oczekiwania tak urośnie, że będzie przerażało. Czyli jeżeli powiemy, słuchajcie, no nie wolno powiedzieć dziecku za 3 miesiące przed świętami, że za 3 miesiące są święta, bo za chwileczkę będzie codziennie pytać, czy kiedy już będą święta. Więc to jest oczywiście na miarę dziecka. Tak? Jeżeli mówimy o dzieciach przedszkolnych, to to jest nie więcej niż tydzień przed. Mówimy, że będzie jakaś zmiana. I potem powoli się do niej dziecko przygotowuje mentalnie. To nie jest teraz i ono przeżywa tę żałobę sobie. Myśli, układa, nawet może nie myśleć, bo to jest czasami bardzo mocno z poziomu takiego podświadomego, ale przygotowuje się mentalnie do tej zmiany. Może sobie poczyta o tym, w jakiejś bajce poczytacie mu o tym, może się przebawi zabawkami, może wkręci ten temat, oj, dzieci to bardzo mocno robią, może wkręci ten temat w zabawy z przedszkolakami i tak dalej, i tak dalej. Czyli zmiany, jak zostaną zapowiedziane, dziecko ma czas, ale nie za wcześnie, bo wtedy rzeczywiście ta zmiana narasta, narasta. Katarzyna Gan. Jest super książka. Do widzenia, dzień dobry. Każdy do widzenia prowadzi do dzień dobry. Corey Derfeld o rozstaniu i przeprowadzce, ale można to przełożyć na każdą zmianę. Corey Derfeld napisała A królik słuchał i to jest genialna książka, którą zresztą niedawno nie reklamowałem, bo nikt mi za to nie zapłacił, ale przedstawiłem na psychoblogu, bo jest to cudowna książka. Więc ja mogę powiedzieć, a królik słuchał, o tym, że ta pani zrobiła fajną książkę, natomiast każde do widzenia prowadzi do dzień dobry nie widziałem, ale jak tylko słyszałem, że jest taka książka, to już od razu zaczynam ją szukać, może ją spróbuję zdobyć, opowiedzieć swojej córce czym prędzej. Jeżeli jest na tym poziomie, co królik słuchał, to szybko do księgarni. No tak, w tych czasach szybko do księgarni, to zrób alt-tab i wprowadź adres. Dzięki Katarzyno za wrzutkę.
Także tak, więc to jest taka pierwsza rzecz, jeśli chodzi o zmianę. Dalej i w zasadzie to w tym przygotowaniu zmiany tak naprawdę bardzo często tkwi cały klucz tego, co się powinno wydarzyć. Teraz jeśli chodzi o to, jeżeli te zmiany są mało znane, tak, czyli pojawienie się na przykład rodzeństwa nowego, jakaś przeprowadzka, przedszkole, szkoła, to oczywiście to, czego dziecko potrzebuje bardzo, to jest dokładnej wiedzy, co to w ogóle jest i jak to będzie wyglądało. I tutaj pierwsze przykazanie podczas wprowadzania zmiany u dziecka i uświadamiania go, co to będzie. Po pierwsze, nie ściemniaj. Jeżeli nie wiesz, czy dzieci będą miłe, to nie mów, że dzieci będą miłe. Mówiła o tym Ania bardzo fajnie na naszym spotkaniu psychobloga Jarka Żylińskiego pod koniec sierpnia, jakby ktoś chciał, to w filmach oczywiście to jeszcze jest. Więc po pierwsze, nie ściemniaj. Opowiadaj o tej zmianie to, co wiesz, co jest pewne. To, o czym wiesz. Nie mów, będzie fajnie, będzie zabawa, będzie świetnie, jeżeli nie masz takiej pewności, tak, żeby mieć rzeczywiście taki... Mów dziecku prawdę o zmianie. <clears throat> Oczywiście może to zwiększyć jego lęk i też nie chodzi o to, żeby dziecko straszyć, bo jeżeli tam wszystko jest złe w tej zmianie, to pozostaje proste pytanie, to po co my ją w ogóle robimy? Natomiast dobrze jest powiedzieć, jak będzie wyglądała ta zmiana. Jeśli jest w tej zmianie coś bardzo trudnego, jakaś właśnie dziura, jakaś żałoba, to powiedz, czym to wypełnisz. Czyli na przykład jeżeli karmienie piersią było czymś, przy czym dziecko usypiało, miało taką wizję, to opowiedz mu i wiesz co, i teraz będziemy usypiali tak i tak. Przetrenujcie to sobie. Jeżeli dla dziecka na przykład właśnie z kolei wrzucę na ten drugi biegun opowieść o zasadach, gdzie nie będzie mogło czegoś robić, nie będzie mogło się z kimś widywać, bo to mogą być na przykład zmiany rozpadu rodziny albo wyjazdu po prostu do pracy któregoś członka i tak dalej, to powiedz mu, co się znajdzie w tej dziurze. Tylko oczywiście nie od razu, bo to nie chodzi o to, że umarł chomik, ale nie przejmuj się, będziemy mieli nowego. Bo tutaj oczywiście od razu to prawo do żałoby się odezwie i powie, że ja nie chcę innego, ja chcę to. Więc tutaj oczywiście nie chodzi o to, żeby od razu wjeżdżać z rozwiązaniem, nie przejmuj się to nic, bo nie jest to prawdą, ale w momencie, kiedy rzeczywiście to już tak trochę dotrze do dziecka i ono zacznie sobie planować, myśleć, dobrze jest mu tą pustkę wypełnić. Pokazać mu, co wejdzie w tę pustkę, co się zmieni. Więc z jednej strony pokazać, czy wypełniamy pustkę, z drugiej strony Opowiedzieć, co się będzie działo, żeby z kolei tej pustki niewiedzy nie zastąpił albo lęk przed czymś, co wcale nie musi być prawdziwe, czyli dziecko sobie wyobrazi najgorsze scenariusze, jakie mogą być, więc żeby nie wpuścić tam lęku, to jest jedna rzecz, ale druga też, żeby z drugiej strony nie wpuścić nieprawdziwych oczekiwań, tak, żeby sobie dziecko nie stworzyło jakichś oczekiwań, że wiecie, urodzi się braciszek i pójdziemy grać w piłkę, nie? No nie, no tak nie będzie. Dobrze jest, to też jest jedna z takich chyba najbardziej popularnych zmyłek, które mają dzieci, że będziesz miał braciszka, to będziesz się bawić. Jakby nie patrzeć, przedszkolaki uznają to potem za niezłą ściemę, jeżeli pamiętają, że ktoś im to jeszcze mówi, bo rzeczywiście z tym braciszkiem to kurczę, zabawa jest taka trochę lipna. Więc dobrze jest rzeczywiście tutaj właśnie szczerze powiedzieć, co się będzie działo i wypełnić te luki, które może zastąpić albo lęk, albo oczekiwanie, które nie zostanie spełnione. I to jest taka kolejna rzecz. I jeszcze dopowiadając, bo czasami zmiany są właśnie, jak rozmawialiśmy tydzień temu, opowiadałem, zmiany są czasami jakąś formą eksperymentu. Zmiany są po to, żeby sprawdzić, czy jakaś inna forma się może sprawdzi lepiej albo inaczej i tak dalej. To dobrze jest w takiej zwłaszcza sytuacji wprowadzać zmiany po jednym. To też właśnie też jedna z moich dzisiejszych rozmów z rodzicami. Jak ja się cieszę, że ja pracuję z żywym człowiekiem. Jedna z takich rzeczy właśnie, że pracujemy, pracujemy, co by tam pozmienić, tak dalej, tak dalej i sobie mówimy, że nie możemy zmienić. Mamy kilka podejrzeń, dlaczego coś jest trudne. Kilka podejrzeń, nie? I sobie siadamy, patrzymy, ale nie możemy wszystkich podejrzeń sprawdzić od razu. Nie możemy zmienić 5 rzeczy naraz. Oprócz tego, że system tego nie wytrzyma, bo jak pociągniemy gumkę z 5 stron, to ona już nie ma gdzie się rozciągnąć, ale nie będziemy wiedzieli, co zadziałało na przykład. Czyli jeżeli widzisz, że coś twojego dziecka jest nie tak i chcesz coś zmienić, jest jakaś trudność, jakiś problem, nad którym pracujecie i chcecie coś zmienić, to naturalnym odruchem jest to, żeby sprawdzić, zmień jedną rzecz, poczekaj tydzień, zobacz, co się stało. Jeżeli coś się zmieniło i to już wystarczy, okej, super. Jeżeli nie, dobrze, zmień drugą rzecz. Trzecią, ale nie wprowadzać, i to nie chodzi, jedna rzecz to jest przeciążenie systemu, o którym mówiłem wcześniej, ale druga rzecz, to jeżeli chcesz wiedzieć, co zmieniły zmiany, to niestety musisz się zachować jak prawdziwy eksperymentator w badaniu naukowym, ograniczyć wpływ innych zmiennych, czyli sprawić, że one nie będą zmiennymi i zmienić jedną rzecz, żeby zobaczyć, jak to wpływa na dziecko, co powoduje, że czasami zmiany płyną wolniej, ale przynajmniej nie są po omacku.
Tyle. Tyle. Słuchajcie, dzisiaj jakoś was nie zdołałem chyba jakoś nakłonić do refleksji, do współdziałania, ale być może też, no przyznam szczerze, wyrwałem was w ostatniej chwili, 3 godziny przed show, Jarek Żyliński solo, was zaprosiłem na to spotkanie, więc rozumiem, że nie mieliście zupełnie czasu, żeby w ogóle się ogarnąć tego i być może będziecie słuchać później, do czego serdecznie zapraszam. Dziękuję Ci, Katarzyno, za to, że pokazałaś, że komentarze działają, że jesteś. Dziękuję Ci. Też potwierdziłaś mi, rozumiem też ten wątek, że Korderfeld to jest a królik słuchał. Także dziękuję, Katarzyno, że byłaś moim żywym towarzyszem w interakcji. Dziękuję wszystkim Wam, którzy słuchacie i oczywiście wielka prośba, jeżeli widzicie jakąś rodzinę w zmianie, ludzi, którzy się przygotowują do czegoś, którzy nie wiedzą być może, jak odstawić dziecko od piersi, jak prowadzić jakieś zmiany w regulaminie domowym, czy w innej formie, udostępnijcie im ten film. Jeżeli uważacie, że był ciekawy i coś odkryłeś w dzisiejszym filmie, udostępnij to. Niech moja praca się niesie, może ktoś wpadnie na warsztaty, może się okaże, że będę mógł pomóc przez konsultacje, czy w inny sposób doceni moją pracę także finansowo. Oczywiście też bardzo Wam dziękuję za to, że doceniacie moją pracę intelektualnie przez poświęcenie swojego czasu na posłuchanie, ale bardzo proszę o udostępnianie dalej. A dzisiaj w tym krótkim live'ie bardzo dziękuję i postaram się już więcej takich machnięć nie zrobić. Na wyjazd na tango się zarejestrowałem, więc poniedziałki 21:00 widzimy się ponownie już za 6 dni. Dziękuję bardzo. Dobranoc. Ha! Dzięki, Magdaleno.